Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Rutain. Kto z Was nie lubi czasem zagrać w porządną grę strategiczną? Tu mamy coś nowego, powiew świeżości i na dodatek polskiej produkcji. Slavic Magic, jednoosobowa armia. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że jest to studio jednoosobowe. Tą grę Manor Lords tworzy jeden człowiek, moi mili. Jeden człowiek stworzył tak piękny projekt. Ja będę puszczał wam tutaj w trakcie trochę gameplaya, trochę tego pre-alpha footage, żebyście mogli sobie zerknąć, jak to będzie wyglądało. Mi po prostu trąci to w bardzo dobry sposób klimatem Medieval Total War. Dlaczego mówię w dobry sposób? Dlatego, że ja uwielbiam tego typu gry. No popatrzcie na to, jak ci rycerze biegną do bitwy. Jak będzie to rozwiązane? Jest mi to trudno powiedzieć, dlatego że będzie to połączenie gier po prostu trochę Settlersów, trochę Kingdom Deliverance z innej osoby. Powiedzmy sobie, kamera tak jakby będzie cofnięta trochę, no i te sceny bitewne niczym z Medievala. Coś pięknego na deszczowe popołudnia przy herbacie, bądź też czymś mocniejszym. W sam raz jak znalazł. Ja uwielbiam tego typu gry, a szczególnie gdy mają ten niepowtarzalny klimat i tu ta muzyka i jak to widzicie, ten footage budowania osady, rozbudowywania, to jest to, czego mi brakowało nieraz w tych grach strategicznych. Oczywiście budowało się te budynki, rozbudowywało się je, ale zawsze mi brakowało tego, żeby widzieć, jak te postaci chodzą, przemieszczają się nieraz. Bardzo lubiłem właśnie to w innych grach, patrzeć na to, jak rozbudowuje się moja miejscowość, powiedzmy to w ten sposób. A tu mamy wszystko. Widzicie, kobiecina pierze gacie chłopowi, ten idzie, zasuwa w polu. No i tutaj, kurczę, oczywiście owieczki, gość wyprawia skóry, polują. No także no, coś pięknego. Mam nadzieję, że gra przypadnie wam do gustu. Będzie ona dostępna jeszcze pod koniec tego roku na Steamie. Przewidywany jest okres tak zwanego wczesnego dostępu od roku do 2. No, trudno się dziwić, robi to jeden człowiek, ale gra zapowiada się obiecująco. Jak wiecie, ja staram się wspierać te polskie produkcje i polski rynek gier, więc no, wszystkie informacje o tej grze również będą się znajdowały u mnie na kanale. Powiedzcie, co wy myślicie, jak wam się podoba ta produkcja. Mam nadzieję, że pozytywnie nastawieni jesteście do niej, tak jak ja. Ja zawsze daję, powiedzmy sobie, ten kredyt zaufania, szczególnie polskim produkcjom, a biorąc pod uwagę to, że grę tworzy jeden człowiek, no tutaj muszę dać duży, duży kredyt zaufania, powiedzmy sobie tak. Tak jak wspomniałem, informacje będą pojawiały się na bieżąco, także z mojej strony to już wszystko. Jestem bardzo ciekawy tego, co wy myślicie na temat tej gry i tego, co żeście zobaczyli. Ja jestem pod wielkim wrażeniem. Klimat zapowiada się rewelacyjnie, a jak wiecie, dla mnie klimat to jest naprawdę połowa sukcesu. A w dzisiejszym odcineczku to już wszystko. Żegnam się z wami. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się.